Dzisiaj dla Was przygotuję zakwas Bołotowa. Będzie nam potrzebny glistnik, świeżo zebrany i pokrojony, szklanka cukru, 3 litry świeżej serowatki z mleka koziego, 3-litrowy słoik, gaza, ale także kamień, krzemień, coś, co pomoże nam, aby glistnik, który zaraz zawiniemy w gazę, opadł na dno. Najpierw do 3-litrowego słoika wlejemy około 3 litrów serowatki. Jest tutaj u nas użyte z mleka koziego. O. I do niego będziemy dodawać, o, może wystarczy już, dodawać szklankę cukru. Po wsypaniu cukru należy, wszystko robimy zawsze drewnianymi rzeczami, nie używamy metalowych. Staramy się, żeby ten cukier się rozpuścił. Następnie do gazy wsadzamy cały glistnik, zawijamy razem z kamieniem, żeby wszystko poszło na dno. Spróbujemy zakręcić. O, nawet wyjdzie nam. O, ja wcześniej tą gazę, ten materiał zagotowałam, przygotowałam razem z kamieniem, żeby taki był jałowy. I następnie z tym kamieniem wprowadzamy, jeszcze możemy jeszcze raz zamieszać, żeby ten cukier nam się lepiej rozpuścił. On z czasem będzie pracował, bo bakterie zawarte w serowatce będą z niego czerpać energię i się namnażać. I powstanie zakwas. I zobaczymy, czy nam to ładnie się dostanie. Gdy wypłynie, należy docisnąć, żeby wypuścić powietrze. Jeśli już nie wypływa, dobrze, żeby to wszystkie takie niektóre listki po prostu wyjąć. I po wyjęciu, gdy już jest wszystko klarowne, nakładamy gazę, nakładamy gumkę i 3-4 tygodnie stoi w ciemnym miejscu i codziennie sprawdzamy, jeśli będzie kożuch, następnie należy go zbierać. Cokolwiek jest na brzegu, należy zbierać tak zwany kożuch i tutaj jeszcze zaraz pozbieram te listki.